W tym czasie wielkiego doświadczenia i boleści Ojciec Święty pokrzepia księdza Popiełuszkę. jedenastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku ksiądz biskup Kraszewski przekazał Zbigniew księdzu Popiełuszce różaniec od Ojca Świętego, którego był bardzo dumny. Kiedy siostra Teresa Bogatowska, znajoma Urszulanka, podczas audiencji w Watykanie podziękowała Ojcu Świętemu w imieniu księdza Popiełuszki za dar i słowa wsparcia, papież powiedział: niech siostra mu powie, jestem z nim całym sercem, że mu błogosławię i niech się trzyma, niech się trzyma. Niech siostra weźmie od niego ode mnie różaniec. Ja już mu posłałam przez biskupa Kraszewskiego, ale jeszcze ten. Dzieci, mając tylko takie słowo wsparcia, góry się przeniesie. dwudziestego października, wtedy pamiętam, siedziałem na dzienniku telewizyjnym, usłyszałem wiadomość, że ksiądz Popiełuszko został porwany. Szybko zareagował papież. dwudziestego czwartego października na audiencji generalnej Ojciec Święty mówi do Polaków: podzielam słuszny niepokój całego społeczeństwa według nieludzkiego czynu, który jest wyrazem przemocy dokonanej wobec kapłana oraz pogwałceniem godności i niezbywalnych praw osoby ludzkiej. Apeluję do sumień, którzy dopuścili się haniebnego czynu i ponoszą zań odpowiedzialność. Was, drodzy bracia i siostry, proszę, abyście złączyli się ze mną w modlitwie o rychłe uwolnienie księdza Popiełuszki i jego powrót do duszpasterskiej pracy. Po tym komunikacie rządzący Polską nie wytrzymali i sypnęli swoich. Wieczorny dziennik podał, że znaleziono oprawców.